Odsiecz z nieba, prymas Wyszyński wobec rewolucji. Ta książka nie jest biografią prymasa. Mamy już w ostatnich dwóch, trzech latach na rynku parę tego typu publikacji o prymasie. Tą książkę traktuję jako wstęp do zarysu świata myśli i ducha prymasa Wyszyńskiego, bo my jeszcze jesteśmy przed powstaniem takiego dużego studium właśnie poświęconego myśli prymasa, nie tylko tej, można powiedzieć, stricte teologicznej, chociaż to jest oczywiście najważniejsze w przypadku tej osoby, ale także myśli o polityce, polityce, której nie należy mylić z partyjniactwem, a więc rzeczywiście sfery najszerzej pojętej troski o dobro wspólne. A jak się ma do tego rewolucja, czy rewolucje, które dotykały świat cywilizacji chrześcijańskiej? O tym na kartach tej książki staram się spojrzeć przez pryzmat nauczania prymasa Wyszyńskiego. W jego dziełach zebranych, w promemoriach można wyławiać te perełki, w których on dostrzega zło tkwiące za tak zwaną pseudoreformacją, jak nazywał ruch rozpoczęty przez Marcina Lutra, jak zło tkwiące za próbą odarcia żywcem człowieka ze skóry Dziecięcia Bożego, jak nazywał rewolucję laicyzmu w XIX wieku, czy też dwudziestowiecznym totalitaryzmem. Bardzo ciekawe są spostrzeżenia prymasa o rewolucji 1968 roku, soczyste uwagi i opisy na przykład zetknięcia się prymasa w Rzymie z przedstawicielami pokolenia Dzieci Kwiatów. O tym jest w tej książce. Wydaje się, że te uwagi i te analizy prymasa są aktualne do dzisiaj, a można nawet zaryzykować stwierdzenie, że tym bardziej są aktualne w naszych czasach i co najważniejsze, prymas nie tylko dawał dobre rady, nie tylko stawiał trafne diagnozy, ale u niego była ta pełna spójność między słowami a czynami. Krótko mówiąc, to co robił jako prymas Polski, jako pasterz Kościoła, było właśnie przeciw rewolucjom. Było pójściem wbrew tym prądom rewolucyjnym, które do Polski przyszły na bagnetach Armii Czerwonej, a prymas starał się poprzez jasnogórskie śluby narodu, Wielką Nowennę, obchody milenijne, pokazać inną drogę, przeciwrewolucyjną. Nie tyle kontrrewolucyjną, żeby nie kojarzyło się zbyt wąsko politycznie, ale przeciwrewolucyjnie. Droga świętości, droga walki z grzechem. Ktoś by dzisiaj powiedział straszny katolicki rygoryzm, ale taki był właśnie prymas, błogosławiony prymas Wyszyński.